Siema widzowie, stawcie łapkę w górę, subskrypcję. Siema sąsiad.
Dokładnie tak, dzień dobry.
Brianusz.
Dzień dobry. Wujek, tylko nie wpadnij w header, bo odpalam.
No dobra, dobra. Ja tu schodzę stąd. Dobra, kość tu powoli.
Chyba ostatni raz zostałem przejechany chociaż.
Ostatni przejazd?
Nie. Jeszcze tam mało zostało.
No dobra, no chyba będzie. Ile w zbiorniku wody? Nie no, nie jest jakoś dużo. Czekaj, czekaj, ja tu patrzę. Nie no, git jest. Okej, dobra. Schodzę. Cześć, ten kawałek.
Nawrotka na to ostatnie, ja przyjadę tym
No, rozłóż rurę. Pod końcem się wysypie.
Fergusonem.
Składaj tu powoli, ja tu pociągnę ją. O kurde, ona ciężka. Dobra. Dawaj już tym tu. Ogólnie jutro wyleci pierwszy odcinek. Byście wiedzieli.
No dobra.
Ej, weź ten...
O której?
Jutro jest piątek, to...
Ej, teraz tak nie będę jako... Teraz nie będę jako Brian, ale tak teraz normalnie. Weź Piotr, wrzucaj sobie w weekendy dwa razy po odcinki.
No.
Rano i na wieczór. Bo to fajnie wygląda, by fajnie było.
No, można, można. Ale z jakiej serii?
Gdzie wrzucić ten stom, ten rzepak?
Może, ej, albo na przykład, patrz, rano wrzucaj na przykład z tamtej serii z Kolonii, a na wieczór wrzucaj z tej.
Raz.
Albo na odwrót.
Ale nie chcę rano i... Chyba że w weekendy rano i wieczorem. Wiesz czemu?
No w weekendy, no.
No, w weekendy.
No to weekendy można. Dobra, bierz młody motorynkę i jedziemy. Dawaj, sąsiad.
No. Na przykład w sobotę rano niech wrzuć z Kolonii, a na wieczór z tutaj, a w niedzielę nie.
To wiesz czego bym... Chyba rano bym wolał z kolonii. Z tego, z Briana rzucić.
No to rano z Brianem, a na wieczór jedynie z Kolonii. No i git.
No dobra, dobra, teraz bądź w tym.
Sąsiad, gdzie mam ten rzepak włożyć? Do silosa czy sprzedać?
No do silosa.
Ej, wujek, a ja, wiesz, żebyśmy teraz pojechali w drugą stronę, to byśmy szybciej na gospodarstwo dojechali?
Dobra. Trudno. Teraz mi to mówisz. A to zaprezentowałeś już tę drogę?
No bo teraz zauważyłem.
Mhm.
No, no nie da się wyprzedzić.
No nie wyprzedzisz, bo to przecież duże jest po całym tym.
No.
No sąsiad.
<laughs> Sąsiad, co robisz?
Nie wyprzedzaj, nie wyprzedzaj.
Kurde, wujek, co jest z tą motorynką nie tak?
Kultywatorem będę musiał przyjechać.
Co jest tak nie tak?
Ona sama skręca.
Jak to?
Może też się jakoś... Może się jakaś gałąź około zaplątała i...
No właśnie, może coś tam zapchałeś. Twój Ferguson to ledwo
Nie, ona w ogóle nawet
A...
pociągnie pod tę górę, ja widzę.
pod drogę. Pod górkę ona nie chce w ogóle podjechać.
No to zgaś i poczekaj chwilę. Myślę.
No.
Wiem, jadę tam powoli.
Sąsiad, skręcamy. O kurczaczki.
No widzę, że sąsiad skręcił.
Dobra, zapatrzyłem się, sorry.
<laughs> To żeś skręcił, powiem ci.
<laughs>
Widziałem to.
Oho. Młody.
Młody, nie wyprzedzaj mi tak, bo cię przejadę.
<laughs>
Spokojnie, wujek.
No, nie bądź taki pewny siebie.
Luźna guma. Wujek, mogę już jechać zgrabiać?
Już czekamy te dzieci.
No zaraz pojedziesz. Wrócę tylko na gospodarstwo. Poczekaj chwilę.
Okej. Bo ja znajdę teraz te zgrabiarki, gdzie ona jest. A tutaj, dobra.
O, jak dobrze wrócić na gospodarstwo.
Ej, wujek, ale jakoś największy klimat na tym gospodarstwie daje ta obora.
No wiem. Wiem właśnie. No stoi fajnie na środku, nie?
Znaczy nie, chodzi mi o to, ale że tutaj masz garaż i tu jest od razu krowa.
To pastwisko daje, bo chciałem oborę z pastwiskiem, dlatego... I to pastwisko daje tu dużo.
Fajnie. Ej, szkoda, że nie ma takiego moda, że stawiasz płot.
Czekaj, weź Władimirca, nie bierz tego dużego. Władimirca weźmiemy do zgrabiarki. Nie ma sensu tego dużego tu palić.
Sąsiad,
Co?
a gdzie ja mam tego? Silos.
Już ci pójdę pomóc. Ogólnie sąsiad to jest taki trochę, no, więc będziemy pomagać.
Ej, wujek, fajnie by było, jakby był taki mod, że stawiasz płot, na przykład stawiasz płot sobie na łące i jakby robisz taką dróżkę do obory i po prostu krowy mają taką animację, że idą na takie pastwisko na łące.
Tutaj sypiesz.
Aha.
Zobacz, sąsiad, widzisz? I to sypiesz do silosa. I już masz w silosie.
O, no.
A ile ten silos ma tego litrów pojemności?
30 tysięcy.
O, to było 2000, no to jeszcze dużo.
Dużo, dużo. Weź tam ja ci... Albo nie, dobra, na razie nie, bo bym ci najwyżej pomógł tam kultywatorować. Z tyłu u ciebie za gospodarstwem.
No, a na razie tutaj będę sić.
I na rzepak, nie? Byśmy pojechali do ciebie jeszcze.
Mm.
Tam pomogę ci, nie? Z młodym. Młodego się weźmie, to niech tu trochę popracuje w gospodarstwie.
O, dobra.
Ja tę prasę tu wyciągnę. Niestety młody, ale...
Czekaj, wujek, bo się zaczep wuja szczepiłeś, bo to szczepiłeś pod zgrabiarkę, pod przetrząsarkę, a to trzeba na inny zaczep.
A, to weź tam.
Teraz jest dobrze.
To weź tu podjedź, wiesz gdzie.
Już zamieniłem, już zamieniłem.
No, no dobra.
To wystarczyło zaczepy zamienić, bo ty źle zaczepiłeś zgrabiarkę wuja.
Dobra, dobra, dobra. Mhm. Jak tam zmieniłeś to? Jakoś to ładnie tam prasuj, nie? Prasowaliście tak w tej szkole tam co?
Postaram się. Znaczy zgrabiania jeszcze nie mieliśmy, ale kiedyś u dziadka, co tam w górach mieszka, to nieraz mu pomagałem przy sianokosach.
Prasowaliście tak w szkole? No, no, no. No, no. No, było się tak. Ja też tam nieraz na wakacje jeżdżę do niego. Mówiłeś mi tam chyba na tym, na Messengerze. Żeśmy dzwonili.
No.
Bo na ile ty jesteś? Na wakacje?
Co?
Później też przyjedziesz? Ty mówisz, że na wakacje przyjedziesz i później pojedziesz na tydzień i przyjedziesz.
Wujek? Wujek, nie chcę ci mówić.
No.
Wujek, nie chcę ci mówić, ale ja postanowiłem z rodzicami, że teraz będę mieszkał u ciebie i będę chodził do szkoły tutaj u was.
No dobra, może być.
Bo rodzice powiedzieli, że jak ja mam do tej szkoły rolniczej chodzić, to powiedzieli, żebym przyjechał do ciebie i mieszkał z tobą.
To żebyś ty robił. No dobra. Ja nie mam do tego problemu.
Właśnie kupiłem sobie nasiona i silnikiem jadę.
Ale to będziesz musiał sobie rzeczy przywieźć, nie? No to wiesz, co tam pojedziesz na tej.
Znaczy, no, rodzice powiedzieli, że tam dzisiaj na wieczór może przywiozą.
A, o kurde, super.
Oj, sorry, wujek, nie patrzyłem.
No, ja też tam nie patrzyłem właśnie, ale nic się nie stało. Bardzo to. Niestety, ale to będzie trzeba rękami pozbierać, wiesz czemu? Bo ta prasa nie ma wiesz czego.
Aha.
Nic się nie dzieje, no to małą przyczepeczkę pozbieramy. Znaczy, no to no. Nie trafię tam w krzaki z tym.
Możemy korzystać z tych, z pracowników?
No, będzie, wiesz, będzie lagować.
Wolałbym, żeby nie, bo lagi są na serwerze.
No, no. No.
Aha. Kurde, bo ja chciałem zasiać.
Boże, wujek, ale ten Ursus wyzdrze.
To ciągniku, to tam wiesz. No to ja ci pomogę najwyżej zasiać.
Ja chciałem,
A co chcesz zasiać?
zasiać, ale to jest, nie ma września już. Znaczy jeszcze nie ma września.
Chyba sierpień. A co chcesz zasiać? Możesz rzepak sobie zasiać, jak chcesz.
No. Właśnie pszenicę już kupiłam.
Mhm.
No to trochę poczekasz, sąsiad.
Wiem.
Miesiąc. Ale rzepak możesz zasiać, jak chcesz na sprzedaż.
To pójdę, pojadę. No, może najwyżej. Kiedy indziej.
Mhm. Mhm. Wiecie, dużo tych belek to młody to nie wyjdzie, to nawet nie ma przyczepy po co grzać. To rękami my to zaniesiemy.
Dobra, już za późno, bo już podczepiłem.
No to tą małą chociaż weź, nie bierz tej dużej.
Ja zaraz kultywatorować tamte pole.
Albo nie! Czekaj, wujek, ja wezmę ciągnika z turem.
No dobra, i do łyżki można załadować.
No.
Rzuci się. No to nie ma sensu tu brać. Bo to widzisz, ile to tych belek tu jest. Mało co jest. No to sensu nie ma. Jakie mamy takie pole, co mamy jakąś kukurydzę, czy nie?
Nie.
Dobra. Mamy same sorgo, nie?
Ty wujek żadnego pola żeś nie kupił z tym. Ja już ci mówiłem, że ty za mało pól kupiłeś.
Dobrze jest. To chodzi. Wiesz, tak? Tu krówki, zanim ty przyjechałaś, to ja nakarmiłem i tam, bo mi tam kolega przyniósł takie duże belki, kostki, to ja za taką małą cenę to mówię, dawaj.
To dobrze.
Czemu nie? Ty tą dużą przyczepę wziąłeś? Dobra, tą małą, dobra. A nie, bo ty nie wziąłeś przyczepy, dobra. Wziąłeś na łóżko.
Wujek, już możesz iść, szczerze mówiąc, bo już załadowałem je.
Dobra, dobra.
Kurde.
No ja wezmę, no.
Czekaj, bo spadły.
Ja ci pomogę, czekaj. No ja wiesz jak to zrób?
No one już były załadowane, ale mi spadły.
To ja w jedną ci w rękę wezmę.
Czekaj, ja to sobie ułożę. No tutaj będą wejść.
Ja jedną w rękę wezmę. Czekaj, bo tu jeszcze jedna jest. Widzę. Została. Poprzedniego. Tam nie bierz do krów, tylko do, wiesz, na plantekę do stodoły.
Okej.
Kładziemy.
Bo to na zapas robimy. Jak tam krówki? Ładnie krówki, ładnie krówki. Co z te krzoki? Zebrałeś wszystko?
No już jadę.
No widzę, widzę, ale pytam się, czy wszystko zebrałeś.
Muszę wolno jechać, bo one zaraz padną.
Wezmę ci tę jedną, bo ci spadnie zaraz.
Boże, wujek, żeś mnie wystraszył, a ty zabrałeś mi kostkę.
No, zabrałem ci ją, żeby, wiesz. Dawaj, dawaj, dawaj. Wali tym Fergusonem. No i dobra. Jedź tu jakoś ładnie stań. Uważaj, bo tu są te widły.
Widzę, widzę.
Fergusona? No nie wiem, czy Fergusona. Wolisz Fergusona czy Ursusa?
Ja chcę Ursusem, bo ja Ursusem bardziej umiem.
No to bierzemy Ursusa. Bierz Ursusa. I chodź tu, podjedziemy pod ten, no, zestaw. I tam wcofasz do stodoły, dobra? I tym siewnik odczep...
Siewnikiem?
Tak, siewnik odczepimy w stodole. No tu w krzakach jest to.
Czekaj, wujek, bo ja muszę jedną rzecz zrobić.
Dobra.
I chcę szyby tu otworzyć, bo duszno w tym silniku.
Dobra. I to sobie otwórz też. Jedne ci będę. Te, gdzie te biegi? Przodu. Do stodoły mi tu ładnie wcofasz. Tutaj ładnie tyłem. Tu idealnie, żeby był siewnik. Tutaj gdzie stoi. Widełek to ty mi tu nie ruszaj.
O, bo wujek buja go.
No, domyślam się, że buja. I tu ładnie odczep powoli, powoli. Powoli, powoli się roz. Dobra, do góry, do góry. Dobra. I dawaj. Do sąsiada. A, wyjdź, wyjdź, wyjdź z traktora, wyjdź z traktora. Chwilę. Gdzie jest motorynka?
Tam stoi.
To jak ty miałeś te urodziny, masz u mnie mieszkać.
No.
No. Niech se tu ładnie stoi.
Rower dla ciebie. Nie no, żartuję, motorynka jest twoja.
Są. Wujek!
Motorynka twoja.
Jej. Jej. Super.
No. Dobra, ale do roboty. Motorynką sobie później pojeździsz.
To ty, wujek, też jedziesz ciągnikiem? Czy nie?
Czekaj, my mamy jakiś ten? Mamy kultywator, to poczekaj. To poczekaj, poczekaj tam na mnie. Pojedziemy tam do niego na rzepak.
Dobra, to tutaj.
Stań tam.
To sąsiad, wujek, nie wiem, czy nam się opłaca do niego jechać, bo zanim my dojedziemy, to on skończy to pole robić.
No to dawaj tam do niego z tyłu.
Nie, raczej nie.
To co, wujek?
To tam chodź do niego, on ma z tyłu, na podwórku. Z tyłu.
Ale on już to zrobił.
Zrobił. A no to do niego jedziemy.
A, kurczaczki. Ten lizard nie daje rady pod górkę. Chociaż.
Jaki lizard?
Kurde, sąsiad.
Gdzie ty masz lizarda? Jakiegoś. Dawaj, jedziesz ty?
Ej, wujek, bo ja tam, bo ja jadę główną, bo ja tam widziałem, jak ten, jechałem autobusem, to widziałem takie małe pole z kukurydzą i tam było sprzedam za 5 chyba tysięcy, kupiemy je?
No, co za młody?
Może poza odcinkiem, bo...
Ale za 5000 było?
Co?
Za 5000? Ile hektara? Małe czy duże było? Takie.
Nie wiem, no nie takie małe, no trochę, no takie małe, ale trochę jeszcze lasku było, bo tam facet na przecenę dał.
Nie no, to no pojedziemy obejrzeć najwyżej poza odcinkiem.
No to poza odcinkiem, bo ja tam wiem, że ty nagrywasz.
No.
Wujek, było jechać za mną, to byś już dojechał, bo ja już dojechałem.
Serio?
No, bo ja
Mhm, dzień dobry.
Ja żebym nie wiedział, no bo co?
Cześć, sąsiad.
Dzień dobry. <clears throat>
Jasminowo. 12.
109.
Widzę, że ładnie wam tu idzie. Ale ja to powiem wam, że ja tym nie porobię. Ty, ale to fajnie glebę robi. Młody, poczekaj. Czekaj, młody. Ten mój kultywatorek fajnie robi. A, dobra, bo ty robisz tym. Dobra, też ci taką glebę robi, dobra. O nie. No tylko sąsiada taki robi.
No.
Dobra, ale to się nie różni nic, niczym. Sąsiad, nic się nie dzieje.
Oj, sorry.
Będziesz miał takie to.
Znaczy, nawet jakby teraz sobie wjechał jeszcze raz kultywatorem, to by miał normalnie.
Ale co mu to zmieni?
Ale to nic nie zmienia.
Po co mu to? Przesieje to i tak będzie miał takie samo.
Kurde, ten słup mi przeszkadza, nie mogę wyjechać. Tu nie ma miejsca na nawracanie, zaraz do rzeki wpadnę.
No właśnie widzę. Ty też wracaj.
To maszyna jest.
<laughs>
O, bo to już zrobione.
No. Powiem ci, że tak. Co to mówię? Fajny ten Władimir, bo on ma 4x4.
O kurde, sekunda.
Może sąsiad za te spawy puściły.
Wujek, dawaj za mną.
Już, już, już. Co jeszcze kawałek zrobię? Dobra. Ty, ja nie wiedziałem, że tu tam można jechać. Tyle lat już na tej wsi, a...
Czekaj, bo ja ciężko się rozpędzić mam.
No, widzę, widzę właśnie. Ursus tak się zbiera też.
Od razu ci tutaj, wujek, już mogę to pole pokazać, bo to jest to teraz, patrz. To jest to, po to.
To jest to?
Tak, to jest to.
Ty, no to...
Znaczy, nie patrz na mapie, bo to inaczej pokazuje.
Wiem, wiem.
Nie, nie to zaorane, to obok, z kukurydzą.
Wiem. Wiem, wiem, ale no. Fajne, no. Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Byśmy mieli trochę kukurydzy i trochę lasu byśmy wycięli.
Nie, no. Powiem ci, że... A ja bym... Ty, bo to jest tego samego typa. Nie? To, no, tam wiesz. To ja bym to zaorany wziął.
To nie chcesz wuja kukurydzy?
A gdzie ja tą kukurydzę dam?
No jak ty masz tam silos, wujek?
W sumie. Dobra, w sumie zobaczymy. Zobaczymy, jak tam z chłopem się to. Ja was zaraz wyprzedzę tym Władimircem, co ty sąsiad robisz?
Ajajaj. Nie pytaj nawet.
No właśnie. Szkoda gadać.
Dosłownie szkoda gadać.
<laughs>
Wiesz, zawsze wujek możemy wziąć i to zaorane, i to z kukurydzą. Bo to i tak cena ta sama.
Na razie nie ten czas. Tu ładnie, no.
Nie mam pieniędzy.
Dokładnie.
No to tylko weźmiemy to z kukurydzą na razie?
I pytanie.
Na razie to z kukurydzą najwyżej weźmiemy.
No dobra, to super.
Powiem ci młody, że na razie to jedziemy tak długo jak, no, jak tam jechali. Tak samo chyba wychodzi.
Nie, tu jest szybciej, tu jest dwa razy szybciej jak tam.
Może i trochę szybciej. Jedź tym sąsiad Ursusem.
Będzie 15 na godzinę.
No bo biegu żeś tam nie zmienił.
Aha.
Tak to jest. Się biegów nie zmieni.
Wujek, ja od razu tym Ursusem już tam do podsiewnik jadę, bo i tak ten Ursus będzie siał na pewno.
No, chociaż no może... No czekaj, wstrzymaj się na razie. To możesz odczepić ten kultywator tam.
No czyli tak tu wjadę sobie pod garaż.
To odczep najwyżej ten kultywator tam. To wiesz, wycofam.
To co wujek robimy?
To robimy. Odcinek drugi, trzeci.
No to czekaj wujek, nie zaczynaj jeszcze.
No kończę właśnie.
No, to siema.
Narka.